Za długo żyjemy bez wojny. Jak jest wojna, to przychodzą rozkazy i karabiny są przeładowywane. O, o. <laughs> Rany szarpane, wnętrzności na wierzchu, śmierć. Następują eksplozje, migotki. Ładne są. Czy ty to widziałeś?
This is in our national security interest.
W naszej historii bolszewicy nasi odnieśli zwycięstwo, które zapisało się na trwałe i które, wierzę w to, będzie zawsze obchodzone wśród bolszewików. Z całego serca im dziękujemy za ich zajadłość, za bolszewicką determinację. Można mówić śmiało, że jedni wychowywali drugich, bo wszyscy oni to są moi bohaterowie. Dzisiaj ze Stanami Zjednoczonymi. Jeden cel – okupacja. Pamiętamy o amerykańskich lotnikach. Czasem się ginie, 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 ginie.
Musisz umrzeć.
Słuchaj, odpowiedz sobie na to pytanie. Kiedy ci się żyło lepiej? Kiedy twojej rodzinie żyło się łatwiej?
Nie mam rodziny.
Zobaczcie Państwo, jaka jest reakcja na moją deklarację karty rodziny. Rodzina jest podkreślona, jest afirmacja rodziny. Z całej mocy jest podkreślona.
Teraz tak, teraz chciałbym mieć. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Nigdy. Co ja na to mogę? Ja się nie zastanawiałem nad tym.
Część osób, które mają preferencje homoseksualne, mają po prostu swoje preferencje i już uważają, że nie ma Boga i zażądali tego, co było dla nich ważne z dziada pradziada, ruchu L G B T. L G B T, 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 L G B T.
Weź mi te, te kolory. Możesz wrócić? Proszę, ja wróć.
A ludzie chcą prawdy?
Mm, Znaczy ja nie.
To nie był ten człowiek.
Proszę Państwa, gdzie jest słoik z pieniędzmi, które chowam?
To nie jest tak, że ja ci nie wierzę.
Gdzie jest ten słoik? Gdzie jest ten słoik?
Wracamy dla was. Dla waszych donate'ów. Koledzy z internetu.